Czy zastanawiałeś się kiedyś, co sprawia, że produkty premium są tak pożądane? Albo dlaczego ludzie są gotowi płacić więcej za marki luksusowe? Jakie strategie są kluczowe, aby skutecznie sprzedawać produkty i usługi właśnie te z wyższej półki? Odpowiedzi na te pytania znajdziesz w dzisiejszym, piątym już odcinku Gigantów Komunikacji. Cześć, ja nazywam się Artur Raba i podczas dzisiejszego odcinka dowiesz się, czym dokładnie jest marka premium i jak różni się od zwykłych, masowych produktów. Po drugie, dlaczego prowadzenie biznesu premium może być nie tylko bardzo rentowne, ale także bardzo pozytywnie wpływać na wizerunek Twojej firmy. I po trzecie, to co oczywiste, co jest głównym tematem dzisiejszego odcinka, jaką strategię sprzedaży stosować, aby, aby skutecznie sprzedawać markę premium. No to zaczynamy od początku. Do nagrania dzisiejszego odcinka sprowokował mnie poprzedni tydzień. W ostatnim tygodniu miałem aż dwukrotnie okazję przeprowadzić seminaria, webinary dotyczące promocji sprzedaży marki premium. Natomiast zaskakujące dla mnie było to, że w obu przypadkach zleceniodawcy zwrócili uwagę, że bardzo chcą, żeby uzbroić uczestników spotkania, czyli osoby zajmujące się sprzedażą produktów premium, w umiejętność radzenia sobie z obiekcją cenową. I zawsze w takiej sytuacji zapala mi się żółta lampka ostrzegawcza, dlatego że jeżeli rozmowa sprowadza się do ceny na temat produktów premium, no to wydaje mi się, że praca wcześniej nie została wykonana odpowiednio, dlatego że kiedy rozmawiamy o produktach premium, cena absolutnie schodzi na plan dalszy. Kiedy klient prowokuje rozmowę na temat ceny, jest to dla mnie jednoznaczny sygnał, że nie zauważa on wartości stojącej za proponowanym rozwiązaniem premium. Dlatego zacznijmy jeszcze raz od początku, czyli czym jest marka premium. I no i właśnie, teraz sam sobie, sama sobie zadaj pytanie, kiedy myślisz o, o rozwiązaniu premium, o produkcie albo o usłudze premium, to co przychodzi Ci do głowy? Nie wiem, może to być na przykład szumnie zapowiadany nowy model iPhone'a, który właśnie pojawia się na rynku, albo być może jakaś ekskluzywna torebka, za którą niektórzy są gotowi oddać ostatni grosz. To są przypadki z życia. Ale czym tak naprawdę jest marka premium i czym różni się od zwykłego produktu, który znajdziesz na półce na przykład w supermarkecie? No to trzeba powiedzieć jedno, że kiedy wrzucisz do Google'a w definicję, czym jest produkt premium, no to możesz tam znaleźć między innymi takie odpowiedzi. Marka premium oferuje produkty albo usługi wyższej jakości, często w wyższej cenie w porównaniu do produktów innych na rynku. Produkty te są postrzegane przez konsumentów jako bardziej ekskluzywne, jako bardziej luksusowe lub posiadające lepsze właściwości, lepsze wartości niż ich standardowe odpowiedniki. Mnie najbardziej podoba się trzecia definicja. Marka premium to nie tylko produkt, to obietnica wartości stojąca za daną propozycją. No właśnie i na tym chciałbym się skupić, dlatego że jeszcze raz podkreślę, marka premium to nie jest tylko produkt, to obietnica pewnej jakości, pewnego prestiżu albo na przykład bardzo wyjątkowego doświadczenia.
Bo kiedy kupujesz coś z wyższej półki, to płacisz przecież nie tylko za sam produkt, nie kupujesz tych korzyści funkcjonalnych tylko, ale przede wszystkim kupujesz emocje, które wzbudza ten produkt. I teraz co odróżnia produkty premium od ich standardowych odpowiedników? No i na plan pierwszy oczywiście wysuwa się jakość. Materiały są lepsze, przynajmniej tego oczekujemy, są wykonane bardziej precyzyjnie, bardzo często stosowana jest najnowsza technologia. Producenci produktów premium spędzają całe noce bezsenne, zastanawiając się, jak sprawić, aby, aby ich produkt był nie tylko użyteczny, ale przede wszystkim piękny, żeby był pożądany. Jednak marki premium nie ograniczają się tylko do lepszych materiałów czy do lepszej technologii. One tak naprawdę sprzedają pewnego rodzaju historię, opowiadają nam pewnego rodzaju styl życia. I kiedy kupujesz na przykład luksusowy zegarek, to kupujesz przede wszystkim wizję samego siebie, który ceni tradycję, ceni dokładność, ceni elegancję. I to samo na przykład dotyczy samochodów, to samo dotyczy odzieży, to samo dotyczy technologii czy spędzenia nocy w markowym hotelu. Czyli jest to coś więcej niż tylko sam produkt. Jest to zdecydowanie więcej niż sam produkt. To, czego oczekujemy po produktach premium, to przede wszystkim właśnie oczywiście jakość, to poczucie bezpieczeństwa. Nie chodzi tylko o bezpieczeństwo materiałów, z których coś jest zrobione. Natomiast chodzi też o moje bezpieczeństwo zakupowe. Kupując produkty premium, płacąc za nie więcej, ja wiem, że nie ryzykuję. Zgodnie ze starym powiedzeniem, nie kupuje się bubla, bo na bublach się dwa razy traci. Kupuje się pewnego rodzaju styl życia, kupuje się wyróżnienie, kupuje się modę, popularność, poczucie przynależności albo wręcz poczucie wyjątkowości. I to wszystko razem sprawia, że każdy z nas jest w stanie zapłacić za produkty premium więcej i jest z tego cholernie szczęśliwy i zadowolony. I dlatego jeszcze raz podkreślę, że kiedy rozmowa z klientem sprowadza się do negocjacji cenowych, to dla mnie oznacza to tylko jedno, a mianowicie klient nie zauważył tego wszystkiego, o czym teraz mówimy, nie zauważył tej całej wartości, tej całej historii, nie rozumie tego, co stoi, tej całej obietnicy, co stoi za rozwiązaniem premium, nie rozumie tej całej obietnicy, którą, którą oferuje rozwiązanie premium. I to, co jest charakterystyczne z produktami, z markami premium, to to, że budują one bardzo silną więź ze swoimi klientami. Oferują oczywiście wyjątkowe usługi, takie czy bardzo często spersonalizowane usługi czy produkty, albo bardzo ekskluzywne kluby dla swoich najbardziej lojalnych zwolenników czy klientów, wręcz tworzą pewnego rodzaju społeczeństwa, stowarzyszenia. Ale wszystko to po to, żebyś czuł się bardzo niezwykle jako członek właśnie tego elitarnego klubu, do którego marka premium cię zaprasza.
No i teraz pojawia się drugie pytanie, dlaczego warto zajmować się sprzedażą marki premium? Czy nie lepiej sprzedawać produktów tańszych, które być może łatwiej się sprzedają? Decyzję oczywiście zostawiam Tobie. Ja zawsze miałem tą przyjemność, że zawsze miałem do czynienia z produktami premium. Jestem akurat z tej kategorii osób, które w sprzedaży wolą sprzedać produkt droższy na marży premium, niż sprzedawać produkty tańsze, latając od rana do wieczora i sprzedając produkty tanie. Oczywiście decyzja należy do Ciebie. Uważam, że budowanie marki premium czy wizerunku premium w oczach klientów niesie za sobą szereg bardzo wielu, bardzo atrakcyjnych korzyści. Pierwszą z nich to jest oczywiście korzyść ekonomiczna, dlatego że na produktach premium zarabia się po prostu marżę premium. Produkty premium dzięki tej swojej wyjątkowości, dzięki tej ekskluzywności pozwalają na określenie znacznie wyższych cen i klient rozumie, że płaci nie tylko za sam produkt, ale też za całe doświadczenie, za, za osobowość, która kryje się za tą marką, za prestiż, który z tym jest związany. Na przykład weźmy no, najbardziej chyba popularny przykład, czyli firmy Apple, która jest mistrzem moim zdaniem w kreowaniu właśnie wrażenia ekskluzywności wokół swoich produktów. I to się przewija już nawet kiedy wchodzisz na stronę Apple'a, kiedy wchodzisz do Apple Store'a, który w ogóle nie przypomina sklepu, przypomina raczej miejsce spotkań przyjaciół, którzy są zainteresowani nowoczesnymi technologiami. Nawet nie musisz korzystać z salonu Apple'a, wystarczy jak zamówić przez, przez internet. Doświadczenie z rozpakowywaniem produktu Apple'a jest według mnie absolutnie nie do przecenienia. I to pozwala na zbudowanie silniejszej więzi emocjonalnej i za takie rzeczy ludzie, my, klienci, ja personalnie jestem w stanie zapłacić więcej i co, i co więcej i bardzo się z tego powodu cieszę. Drugi powód, dlaczego warto budować markę premium, to oczywiście bardziej stabilny i przewidywalny biznes. Marki premium bardzo często mają znacznie większą odporność na różnego rodzaju wahania rynkowe. Klienci bardzo często są znacznie bardziej lojalni i są znacznie mniej wrażliwi, wrażliwi na, na ruchy cen. Są bardziej skłonni zaakceptować wyższe ceny. I co jest bardzo istotne, są bardziej skłonni do ponownych zakupów, nawet w takich mniej stabilnych czasach ekonomicznych. Mieliśmy niedawno bardzo ważny ekonomicznie czas dla wielu przedsiębiorców, jakim był czas kowida. Jakoś nie słyszałem, żeby w tym czasie któraś z restauracji McDonald's została zamknięta. Natomiast bardzo wiele mniejszych, prywatnych firm gastronomicznych, czyli restauracyjnych, niestety nie przetrzymało tego, tego okresu. Innym przykładem może być oczywiście Mercedes-Benz, który mimo oczywiście różnych turbulencji rynkowych konsekwentnie utrzymuje bardzo silną sprzedaż w oparciu o, o silny poziom lojalności swojemu, swoich klientów i stałemu popytowi na, na luksusowe samochody.
Powód numer trzy, dlaczego warto budować pozycję premium w oczach klientów, to właśnie, właśnie większa lojalność klientów, dlatego że budowanie marki premium wiąże się z tworzeniem bardzo emocjonalnych więzi z konsumentami, bardzo głębokich więzi z konsumentami, a to z kolei przekłada się na ich lojalność, a lojalność klientów jest walutą, no i elementem nie do przecenienia w biznesie. Są fani marek, którzy po prostu będą kolejne produkty zmieniać tylko i wyłącznie w ramach danej marki. Na przykład Harley Davidson, bo ciekawe jest to, że jeżeli chodzi o jakość, to specjaliści, którzy dobrze się znają na motocyklach, twierdzą, że nie jest to marka, którą się wybiera ze względu na jakość motocyklu czy rozwiązań zastosowanych w, moto-, w tych motocyklach. Natomiast Harley Davidson to jest przede wszystkim styl życia. Harley'a Davidson nie kupuje się dla jakości, kupuje się dla przygody, dla, dla niezależności, dla poczucia wolności. I, i to buduje całą kulturę, całą społeczność, którą, którą marka zbudowała wokół siebie. Nawet styl ubierania się tych osób jest bardzo charakterystyczny i bardzo łatwo jest odróżnić Harley'owca od innego użytkownika innych marek. Czwarta bardzo ważna korzyść zbudowania marki premium to oczywiście bardzo silna bariera przed konkurencją. Wysoki standard, wysoka jakość, unikalne doświadczenia, które oferuje marka premium, bardzo silny ten związek emocjonalny, który buduje się z klientami, sprawia, że bariera wejścia dla nowych konkurentów jest niezwykle wysoka. I luksusowe marki, na przykład takie marki zegarków jak Rolex, one bardzo konsekwentnie utrzymują swoją dominację na rynku. Jest wiele innych przecież również, również markowych producentów, natomiast Rolex czy Patek Philippe oferują coś zupełnie odmiennego i na zegarki tych, tych marek niektórzy potrafią czekać dwa, pięć czy siedem nawet lat, dlatego że kupuje się tutaj nie tylko oczywiście zegarek, tylko pewnego rodzaju historię. Kupuje się status, kupuje się dziedzictwo, które trudno jest naśladować innym, innym graczom na rynku. I piąta bardzo ważna korzyść wynikająca z budowania marki, silnej marki premium, to możliwość dokonywania transferu korzyści z jednego produktu na inny w ramach tego samego producenta. Każda firma, która zbuduje silną markę premium w danej kategorii, może bardzo łatwo wprowadzić nowe produkty pod tą samą marką i czerpać z tych samych elementów, takich jak zaufanie klientów, lojalność klientów, marża premium związana z, ze sprzedażą nowych produktów. Takim przykładem jest na przykład firma Virgin, która z powodzeniem przeniosła swoją markę z branży muzycznej na początku na lotniczą, później na telekomunikacyjną, dzisiaj nawet na kosmiczną i każdorazowo korzysta z bardzo silnego, pozytywnego wizerunku. Ten transfer wartości, obietnicy stojącej za tą marką jest przenoszony z jednej firmy na drugą albo z jednego produktu na drugiego. To bardzo często również widać na przykład na moim rynku, czyli na rynku trenerów biznesu czy coachów biznesu, którzy mają tak silnie wyrobioną markę, że dla wielu klientów nie ma aż tak dużego znaczenia, jaki temat będzie realizowany w danej grupie, na przykład w danej, w danej organizacji czy w danym zespole. Decydują się na taką osobę, dlatego wiedzą, że za tą marką stoi, stoi pewnego rodzaju jakość, stoi pewnego rodzaju obietnica i niezależnie od tego, który z programów szkoleniowych wybiorą, to wiedzą, czego się mogą, mogą spodziewać. Ten transfer korzyści bardzo pomaga we wprowadzaniu nowych rozwiązań na rynek. No i trzeci punkt, czyli jak sprzedawać markę premium. No i tutaj przygotowałem dla Ciebie dziewięć takich punktów, dlatego że zarządzanie marką premium to tak naprawdę ciągłe balansowanie, to jest takie mistrzostwo w równoważeniu między z jednej strony ekskluzywnością, czy też czasami nawet niedostępnością, a, a jakością, tradycją i nowoczesnością. I pierwszym elementem w tej całej strategii to jest przede wszystkim zrozumienie swoich klientów. Pierwszy krok to i nie chodzi tutaj tylko o zrozumienie, kim są twoi klienci, ale przede wszystkim jakimi wartościami się kierują i czy te wartości to są te wartości, które mogą znaleźć korzystając z twojego rozwiązania premium, czyli poznanie tych klientów na znacznie, znacznie głębszym poziomie. I wiedza o tym, co skłania twoich klientów do sięgania po produkty premium, w tym przypadku jest niezwykle kluczowa, dlatego że nie zwracamy tutaj w ogóle w sprzedaży produktów premium na elementy takie związane, wynikające z funkcjonalności danego produktu. Podam bardzo prosty przykład, na przykład damskie obuwie. Jeżeli mielibyśmy tutaj zwracać uwagę na korzyści funkcjonalne, a jakie są korzyści funkcjonalne z butów? Korzyści funkcjonalne z butów to są, polegają na tym, że but ma być dla mnie wygodny, ma chronić moją stopę, pozwalać mi się przemieszczać z punktu A do punktu B. I wiele damskich modeli obuwia w ogóle nie spełnia kryterium korzyści funkcjonalnych. Wiele pań cierpi wręcz, korzystając z niektórych modeli, niektórych marek premium butów damskich, natomiast to nie ma dla nich żadnego znaczenia, dlatego że kupują, kupują te, te buty, ten model nie ze względu na korzyści funkcjonalne, tylko na korzyści emocjonalne, prawda? Co za tym idzie? Bardzo ważne jest to, aby poznać, jakimi emocjami kierują się twoi klienci, sięgając po rozwiązania premium, czy na przykład jest to jakość, czy jest to trwałość, czy jest to może design, czy jest to poczucie bezpieczeństwa, poczucie nieryzykowania, pewnej przewidywalności, może komfortu, może innowacyjności. Te wszystkie elementy musisz bardzo dokładnie przeanalizować i, i segmentacja rynku I dopasowanie swojej oferty do konkretnych oczekiwań Twoich klientów bardzo pomoże Ci przygotować całą strategię sprzedażową. Bo zupełnie inaczej będziesz kierował swoje rozwiązania na przykład dla młodych profesjonalistów poszukujących nowoczesności i technologii, a zupełnie inną narrację powinieneś budować, kiedy kierujesz swoje rozwiązania dla klientów dojrzałych, którzy cenią sobie na przykład tradycję i klasę. Drugim punktem to jest budowanie silnej marki osobistej. Mam tutaj na myśli markę osobistą osoby, która zajmuje się promocją marki premium. Dlatego, że sprzedawca produktów premium musi stać się sam produktem premium w oczach klientów. Powinna być tutaj, powinien być tutaj bardzo wysoki poziom spójności i to wymaga nie tylko doskonałej znajomości oferowanych produktów, ale również umiejętności kreowania siebie jako, jako bardzo atrakcyjnej w oczach klientów osobowości, z wysokim poziomem umiejętności, kompetencji, ale również pewnego rodzaju postawy, kultury osobistej, zaangażowania, motywacji, nieodpuszczania, odpowiedzialności, współodpowiedzialności, kreatywności i pewnie moglibyśmy tak wymieniać to do jutra. Sprzedawca powinien być wizytówką marki premium, powinien być ambasadorem marki premium, powinien odzwierciedlać jej wartości, powinien reprezentować ten prestiż we własnym zachowaniu, we własnym wyglądzie, we własnych kompetencjach i dla klientów marek luksusowych czy marek premium kontakt z tego typu sprzedawcą, czy doradcą, czy, czy handlowcem, czy przedstawicielem, jako bezpośrednim reprezentantem danej marki jest niezwykle ważny, jest niezwykle kluczowy i bardzo często to on determinuje podjęcie przez klientów decyzję, bo tak naprawdę chodzi tutaj o autentyczność i o spójność na każdym touchpoincie tak zwanym, czyli na każdym punkcie styku klienta z marką. I bardzo ważnym tym touchpointem jest kontakt z osobą, która zajmuje się promocją marki premium. Punkt numer trzy w naszej strategii sprzedażowej to kreowanie wyjątkowych doświadczeń dla klientów. Marki premium to przede wszystkim doświadczenie, które oferują swoim klientom. Muszą zatem one tworzyć niezapomniane wręcz wrażenia na każdym etapie czy na każdym kroku interakcji z klientem. Od strony internetowej, od profili na mediach społecznościowych, od tego, w jaki sposób odbierany jest telefon w firmie, od jakości obsługi klienta w sklepie czy w salonie, przez atmosferę zakupów, o, przez moment otwarcia opakowania. To wszystko musi być bardzo wyjątkowe i dostarczać niezapomnianych doświadczeń. I luksusowe hotele, takie na przykład jak Ritz, osiągnęły mistrzostwo w dostarczaniu właśnie takich wyjątkowych doświadczeń. On personalizują swoje usługi, zwracają uwagę na najdrobniejsze szczegóły, na każdego indywidualnego klienta po to, aby każdy gość czuł się wyjątkowo i czuł się wyjątkowo doceniony poprzez to indywidualne podejście. I o to chodzi w promocji marek premium.
Punkt numer cztery to skoncentrowanie na jakości. Produkty premium muszą być synonimem najwyższej jakości. Dla marek luksusowych inwestycje w najlepsze materiały, w najlepsze technologie, najnowocześniejsze technologie, najbardziej precyzyjne metody na przykład produkcji, jeżeli to jest wymagane, są absolutnie konieczne. Na przykład takie marki jak Montblanc są bardzo znane z tego, że bardzo dbają o dbałość w szczegółach produkcji swoich, swoich zegarków, swoich piór przede wszystkim i to skupienie na jakości, na detalu nie tylko buduje zaufanie wśród konsumentów, ale przede wszystkim wyróżnia produkt na tle konkurencji i to jest najważniejsze. Piąty punkt, niezwykle ważny, to umiejętność opowiadania historii, dlatego że każda marka premium opowiada jakąś swoją własną historię, właśnie po to, aby tworzyć te emocjonalne, głębokie połączenia z klientami. I marketing narracyjny pozwala właśnie konsumentów poczuć się częścią czegoś wyjątkowego, czegoś większego niż sam produkt. I dlatego kupujemy produkty premium. Nie dla tych, jeszcze raz podkreślam, korzyści funkcjonalnych, tylko, tylko dla tych korzyści emocjonalnych, które bardzo często zbudowane są właśnie poprzez storytelling marki premium. Może to być historia na przykład założycieli, albo, albo dziedzictwo jakiegoś rzemiosła, które sięga stu lat wstecz, albo jakaś unikalna filozofia, która stoi za daną marką. Na przykład marka whisky Macallan wykorzystuje cały czas swoje bogate doświadczenie i tradycję w destylacji, aby zbudować opowieść, która przyciąga koneserów z całego świata. Podkreśla w ten sposób wyjątkowość, podkreśla w ten sposób jakość. Szósty punkt naszej strategii sprzedaży to wykorzystanie mediów społecznościowych i influencerów. W dzisiejszych czasach media społecznościowe stanowią potężne narzędzie w rękach marek premium i pozwalają na dotarcie do szerokiej, jednocześnie najlepiej stargetowanej grupy odbiorców. I współpraca z influencerami, którzy pasują do wizerunku marki, którzy reprezentują tą, te same wartości, którzy, za którymi stoi podobna historia, może znacząco zwiększyć zasięg, wpływ marki na, na cały rynek. I influencerzy, którzy właśnie dzięki tej swojej autentyczności i zaufaniu, jakim cieszą się na przykład wśród klientów, czy wśród swoich obserwujących, czy tam followersów, mogą bardzo skutecznie przekazać wartości stojące za, za daną markę i za daną marką i przyciągnąć też nowych klientów. Na przykład takim przykładem dla mnie jest współpraca marki Omega, mojej ulubionej marki z zegarków, z aktorem Danielem Craigiem, który nie tylko reklamuje zegarki, ale również podkreśla też luksusowy charakter tych zegarków, no i oczywiście z, związek ze światem Jamesa Bonda, więc dla mnie nie, nie jest potrzebne nic więcej. Punkt numer siódmy w naszej strategii to cena, która jest wskaźnikiem wartości marki. Wysokie ceny marek rozwiązań premium mają sygnalizować wyższą jakość, to jest oczywiste, większą ekskluzywność, prestiż i to jest bardzo, to jest bardzo kluczowe w sektorze premium, czy w sektorze rozwiązań luksusowych. I takie marki jak Chanel czy Gucci, one ciągle utrzymują wysokie ceny i to nie tylko wręcz, to dodatkowo nawet można powiedzieć zwiększa taką postrzeganą wartość ich jako produktów luksusowych, mniej osiągalnych i tak dalej. I to podkreśla ich ekskluzywny charakter. Także żonglowanie czy też manipulowanie w tym znaczeniu sterowanie ceną może mieć ogromny wpływ na to, jak dane rozwiązanie jest postrzegane, dlatego że jeżeli cena jest zbyt niska, a obietnica jest bardzo wysoka, to coś nam tu nie gra, prawda? Czujemy jakiś, jakiś fałsz w tym wszystkim. Ktoś mi bardzo dużo obiecuje za bardzo niską cenę, we mnie rodzi się jakaś wątpliwość dotycząca tego, czy tam rzeczywiście jest odpowiednia jakość. W związku z tym wartościowanie, definiowanie ceny produktów w taki sposób, aby z jednej strony oczywiście odzwierciedlały i koszty produkcji czy jakości, ale przede wszystkim koszty wartości marki, która jest niezwykle trudna do wycenienia, jest bardzo ważnym elementem w strategii sprzedażowej marek luksusowych czy marek premium. To, co jest niezwykle ważne, to właśnie to podejście pomaga również w ochronie przed na przykład nadmierną konkurencją cenową. Marki premium nie boksują się tak bardzo cenowo ze swoją konkurencją, zachowują swoje marże, a to z kolei pozwala im zapewnić, zapewnić długoterminową rentowność, a w biznesie tak naprawdę o to chodzi. Punkt numer osiem to ciągłe, stałe wręcz innowacje. W świecie produktów premium ciągłe innowacje są po prostu niezbędne. Żeby utrzymać zainteresowanie, żeby utrzymać zaangażowanie klientów, żeby utrzymać ich lojalność, marki premium muszą nieustannie wprowadzać nowe rozwiązania, nowe technologie, nowe wzory, nowe ulepszenia istniejących produktów, aby być zawsze bardzo atrakcyjnym dla swoich klientów. Na przykład Tesla. I być może ona nie kojarzy się z luksusem, ale na pewno jest to w marka w kategoriach marek premium i zbudowała tę swoją pozycję dzięki innowacjom technologicznym i zdobyła dzięki temu bardzo silną pozycję na rynku samochodów premium. No i dziewiąty, ostatni punkt naszej strategii to ciągłe monitorowanie i ciągła adaptacja do zmieniającego się rynku, dlatego że świat marek premium bardzo szybko się zmienia. Trendy bardzo szybko się zmieniają, preferencje konsumentów zmieniają się jeszcze szybciej, a warunki rynkowe w ogóle zmieniają się jeszcze szybciej. Dlatego ekstremalnie istotne jest to, aby cały czas trzymać rękę na pulsie i być na bieżąco z najnowszymi trendami, z najnowszymi potrzebami, z najnowszymi reakcjami klientów na to, co się dzieje, po to, aby reagować na to, czego klienci oczekują i dostosowywać swoje strategie.
I na przykład taka marka jak Louis Vuitton, ona bardzo systematycznie, bardzo konsekwentnie analizuje trendy rynkowe, adaptuje swoje kolekcje bardzo regularnie, dopasowuje swoje strategie marketingowe, aby cały czas utrzymywać swoją pozycję, jeżeli nie lidera w modzie luksusowej, nie znam się na tym, ale to na pewno utrzymać pozycję bardzo mocnej marki premium w tym segmencie rynku. No dobra, to na tyle dzisiaj. Dzisiaj poznałeś fascynujący świat marek premium, odkryłeś, co sprawia, że są one tak naprawdę pożądane i dlaczego ludzie są gotowi płacić więcej za luksusowe produkty. Dowiedziałeś się, czym dokładnie jest marka premium i czym różni się od zwykłych produktów dostępnych masowo na rynku. Dowiedziałeś się również, jakie emocje i doświadczenia wiążą się z produktami premium. Odkryłeś również, że produkty premium oferują nie tylko wyższą jakość produktów, czy tam na przykład wykonania, ale przede wszystkim pewnego rodzaju styl życia, oferują emocje, oferują doświadczenia i w ten sposób budują silną więź z klientem. Prowadzenie biznesu premium w związku z tym jest nie tylko bardziej rentowne, ale też bardzo pozytywnie wpływa na wizerunek Twojej firmy. Poznałeś korzyści takie jak wyższa marża, marża premium, większa stabilność biznesu, wyższy poziom, poziom lojalności klientów, silna bariera przed konkurencją oraz możliwość transferu korzyści z jednego produktu na inny. Nauczyłeś się również, jak skutecznie sprzedawać markę premium, poznałeś dziewięć etapów poprzez zrozumienie potrzeb i preferencji odbiorców, budowanie silnej marki osobistej przedstawiciela tej marki, czy sprzedawcy, czy handlowca, dostarczanie wyjątkowych doświadczeń klientom, skupianie się na najwyższej jakości w każdym elemencie, w każdym touchpoincie z klientem, opowiadanie historii, storytelling stojący za marką, wykorzystywanie mediów społecznościowych i influencerów, stosowanie ceny jako parametru wartości marki premium, ciągłe innowacje oraz ostatni punkt, ciągłe monitorowanie i adaptacja do zmieniających się warunków rynkowych po to, aby dopasować swoje strategie sprzedażowe. Mam nadzieję, że w tym odcinku znalazłeś coś interesującego, ważnego dla siebie, co pomoże Ci łatwiej, efektywniej zaprojektować strategię sprzedażową swojej marki premium. Na koniec bardzo Cię proszę, jeżeli ten odcinek Ci się podobał, nie zapomnij subskrybować tego kanału Giganci Komunikacji. Zapraszam Cię również na moje profile społecznościowe na Instagramie, na Facebooku, abyś był na bieżąco ze wszystkimi informacjami. I jeżeli chcesz, i tylko pod tym warunkiem, wspierać ten projekt, to odwiedź nasz profil Giganci Komunikacji na stronie patronite kropka p l i zastanów się, który próg wsparcia jest dla Ciebie najbardziej odpowiedni, a ja już teraz za każde Twoje wsparcie bardzo serdecznie Ci dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Cześć!